Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Mamy niedzielę, dzień po żniwach. Wczoraj były żniwa, takie nieduże, bo ten jęczmień, co kosiliśmy, widzieliście zresztą w poprzednim odcinku. 2,5 hektara skoszone. Jadę teraz to sprasować, bo jeździłem, patrzyłem, jest suche. Tam pszenżyto, co zebrane, bo było tam kawałeczek zebraliśmy, to takie troszkę wilgotniejsze, to już słoma jest taka względna, ale nie będę tam czekał, trzeba to sprzątnąć. Przez prasę przejdzie, to tam troszkę może wilgoci będzie, ale nie jest grubo tej słomy, tej pszenżytni, bo znaczy no tak w miarę jest, znaczy nie jest grubo. Nie jest tak strasznie grubo, bo jest w miarę grubo. Bo wiadomo, po headerze troszkę szerszy niż my mamy. Na jęczmiance jest, nie ma za dużo tej słomy, także ona już jest sucha, no ale i była też suchsza podczas koszenia, bardziej dojrzała ta słoma. Dzisiaj, wczoraj przeleżało, bo kosiliśmy to trochę wczoraj przeleżało, dzisiaj, więc można prasować. Przeważnie czekam 2 dni, tak mniej więcej, jak jeżeli taka zieleńsza była słoma, ale w tym wypadku nie ma co czekać. Co będę czekał na deszcz, żeby mi zmoczyło, to bez sensu, a jeżeli jest suche, no to trzeba prasować, a jest suche, bo patrzyłem, sprawdzałem. No. Droga między kukurydzą, jednym polem a drugim. Przywzięła ładnie kukurydza, teraz rośnie. Widzicie tutaj, gdzie jest glina, to ta kukurydza jest mniejsza, ale ogółem jest gitara. No, dzisiaj mamy słoneczko elegancko, także sprasujemy. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ogólnie potrzebujemy słomy tak w granicach 200 sztuk na rok, znaczy na sezon nam wystarcza. Przeważnie głównie to jest wszystko, co słoma to do ścielenia, trochę do paszowozu. Tam niedużo, ale tam kilka belek. Nie potrzebujemy w tym roku tylu sztuk aż zrobić, bo mamy z zeszłego roku gdzieś około 60 bel, także słomy, także jak zrobimy te 150 czy 160, to będzie dla nas wystarczająco. No i także będzie można trochę ściąć w sieczkę. Na borkach będziemy w sieczkę to ciąć, bo tam obornika się nie zawiezie, bo wiadomo daleko. Czy można byłoby, ale kto będzie to gonił? Taki kawał. A tutaj po prostu tutaj jest blisko domu i tutaj się nawozi pod zboża, czy tam na trawy, a tam się zetnie i tyle. Jakby była potrzebna ta słoma, to by się zbierało. W zeszłym roku zbieraliśmy, ale w tym roku nie ma potrzeby, więc nie zbieramy. Będzie to jako nawóz trochę i próchnicy dla tego wszystkiego. Resztek pożniwnych. Tam mamy pszenicę i mieszankę na borkach. Koło domu mamy Mieliśmy ten jęczmień właśnie ozimy, pszenżyto, pszenicę, owies, mieszankę i żyto. I co więcej, coś miałem powiedzieć. A, pszenica będzie pryskana, bo jest zielona, jest trawa w niej odbiła, urosła, także trzeba to będzie spryskać. I tyle. A ja tutaj beluję, myślę, że tu dużo belek nie będzie, bo ta słoma zatęga to tu nie jest, ale trzeba sprzątnąć. No i będzie można później coś działać na tym polu. Nie wiem, co tu będzie robione, ale to jeszcze zobaczymy. No i dobra, pojechali. Będę musiał podbierać troszkę, unieść, bo do trawy jest niżej, żeby lepiej zbierała do słomy. Ja podnoszę zawsze, żeby nie łykało kamienia, nie pogięło się nic, bo i tak zbierze, bo ta słoma to wiadomo jest inaczej niż trawa. No, także robimy belkę, zrobię jedną belkę, zobaczymy, jak to wygląda. No. I tak to bywa. Taka to niedziela, ale dużo nie ma tego prasowania. Tu jest ładna kukurydza, tylko tu jest inna ziemia, tu jest bardziej piaszczysty teren. A kukurydza, widzicie? Taką ziemię lubi. Ładna, równa teraz się zrobiła. Kukurydzka. A tu ta mieszanka, co wam mówiłem, znaczy owies, jest czysty owies. Patrzcie, jak ładnie pokoszone, nie ma tutaj takich przy wyjeździe. Często jest jak kombajn, znaczy jak się wyjeżdża ze zboża, to później no właśnie są takie zawijasy, a tutaj nie ma po prostu. Mateusz zatrzymał się, kończył kosić, to cofał od razu, żeby to ładnie rozścielić, a nie zawijał. Niektóry gdzieś było, gdzieś w którym miejscu zawinięte chyba, ale to już na sam koniec chyba. Ale ogólnie jest dobrze. O, tutaj właśnie chyba. No. Tak ogółem jest gitara. Coś czuję, że niedługo Bela będzie tam. Już Renata ma co robić troszeczkę.
O, jak fajnie tutaj cień. Muszę tu chyba klimatyzację w końcu zrobić, bo to jest masakra. Uszczelnić kabinę, klimę zrobić, jeżeli się dają naprawić. Wtedy będzie inna robota. Ale to pewnie nie mały koszt, jeżeli ona nie działa. No dobra, mamy LK jedną. Będzie za słabo dobita, no najwyżej się przestawi zbicie na większe. I tyle. Dobra, idę, zobaczę, jak to wygląda. Najlepsza dla nas słoma to żytnia jest, albo pszenżytnia ewentualnie do ścielenia, ale... O! Nie jest ciężkie, można będzie troszeczkę jeszcze zwiększyć bicie, by była bardziej zbita. Ale się kruszy, kurczę. Króciutka słoma będzie się sypało. Ale nic, może zwiększę zaraz zbicie, delikatnie. Ale to zaraz jeszcze... Znaczy, no zaraz to zrobię, a tak jak mówiłem, najlepiej żytnia albo pszenżytnia do ścielenia. Owsianka czy coś takiego do paszowozu. Wtedy idzie. A tak to do ścielenia najlepsza. Owsianka, no jak nie ma innej, to i ścielimy owsianko, czy tam jakąkolwiek, ale po prostu żytnia najlepiej pochłania tą wilgoć i dobrze trzyma. Owsianka to szybko się zgnoi i lipa. Dobra, ja tu działam, podziałam trochę, to się odezwę znowu i tyle. No i co tu dużo gadać? Było wcześniej, najważniejsze rzeczy powiedziałem. Widzicie, od razu tutaj na bieżąco zwożone, chociaż miały nie być zwożone. Saszka Johnem leci. 20 sztuk wiezie. No i tak to wygląda. To jest sprzężyta. Nie są ciężkie, zbite w miarę są. Myślałem, że może będzie przyzielone, bo takie tutaj patrzyłem wałki później jest grube, ale jest ok. Leciutkie. Nie są ciężkie. 34 sztuki zrobione z 2,5 hektara, także jak na jęczmiankę bardzo, bardzo dobrze. Dobra. Lecim, co?
Jedziemy, jedziemy.
Lecimy, bo szkoda czasu.
Dobra, wyłączymy wałek. Niepotrzebny. Zbieracz podniesiony. I pojechali. 20 sztuk słomy na przyczepie. Normalnie 28 się też wozi bez wyniku, ale blisko domu to po co tutaj spinać się pasami, męczyć się. I tak nie weszłoby wszystko, bo by zostało kilka kulek, bo wyszło 34. Już myślałem, że może troszkę mniej będzie, bo to ta słoma taka nietęga, ale wyszło. Tutaj jest właśnie, gdzie teraz jedziemy, to była słabsza trochę, a tam co pokazywałem wam tą belkę, to była lepsza słoma i więcej sypało. No i tak to wygląda wszystko. Taka szybka akcja, szybki vlog niedzielny z belowania, najważniejsze aspekty powiedziane. A jeszcze tak sobie przeliczyłem, ile nam zboża potrzeba krowom i cielakom na rok okrągły, na 365 dni, że tak powiem, no to średnio tak te 3 tony miesięcznie samego zboża idzie, może trochę więcej, ale przyjąłem te 3 tony, bo 700 kilo dokładnie przyjąłem po prostu na jeden tydzień. To niech będzie te 750 razy 52, albo inaczej 3 razy 12, 36 ton rocznie. No tak mamy dużo więcej, ale no wiadomo, te przeliczenia to tak różnie mogą później skutkować, może być za mało, za dużo, ale tyle nam trzeba. To jak 50 ton mamy, to jest wystarczająco, z zapasem sporym. Z zeszłego roku nam zostało dużo, ja wiem, 20 ton zboża, coś koło tego, tak no oko. Nie mówię, że dokładnie. No i sporo sprzedaliśmy, bo sprzedaliśmy w zeszłym roku 20, znaczy sporo, jak na nas sporo, bo tak to nigdy nie sprzedawaliśmy. Sprzedaliśmy 20 ton pszenżyta z żytem, tak już łącznie ponad 20, tam chyba 23. No i na wiosnę sprzedaliśmy 3 tony pszenżyta i znaczy no, tak nie liczone, no bo kurom mieszanka, czy też owiec lub pszenica była sprzedawana. Także 3 tony pewnie. Także sporo tego poszło, znaczy sporo jak na nas. Te 3 i 3 to 6, no prawie 3, około 30 ton sprzedaliśmy. Także mówię, jak na nas to jest dużo.
Oho, ho, i pojechał. I pojechał Arek. Że mu słoma spadła z góry jedna na zakręcie. A dobra, nic. Co miałem powiedzieć, to powiedziałem, ja będę kończył. Liczę na wasze lajki, subskrypcje i komentarze. Także dzięki za uwagę i do następnego odcinka niebawem. Cześć!